Cześć, witam Was ponownie z terenu. Dzisiaj wypad z sekcją eksploracyjną Tannenberg, której oczywiście jestem członkiem. Gościnnie u nas dzisiaj na wykopkach moja żona Aga, którą już poznaliście. I co? Nowy teren, całkiem ciekawy. Podejrzewam, że wyjdzie troszeczkę II wojny światowej, ale co będzie, to się okaże. Dobra, gonię ekipę, bo wszyscy już poszli przodem. I do pierwszego. Sprzęt dostrojony. Jak widzicie, las. Nie jest najgorzej, da się chodzić. Agę mi tutaj gdzieś wcięło. A jest tam przede mną, idzie, widzę jaskrawo zielono-pomarańczowy szpadelek. No a ja czekam na swój pierwszy sygnał. Zobaczymy, czym nam dzisiaj posypie. Co tam za transzeje kopiecie? Co macie?
Tu się podpiął pod moją beczkę.
Beczkę?
Okop był, a tutaj jest taki było placek, nie?
No.
To jest beczka.
Co? Beczka? Kurde, może depozyt. No dobra, <laughs> szuflujcie. A ja idę tam, miałem sygnał, <laughs> to sobie sprawdzę. Tam chłopaki walczą z dziurą. A ja mam tutaj sygnał. Ale chyba coś żelaznego. No zobaczymy. No i umie coś takiego. Jakiś śmieciuch.
Miskę.
Przecież nie, też beczki w tamtych czasach to miały grube są. Miały te ścianki.
No.
No i co?
Powiem wam, że ktoś już tu chyba wcześniej był.
Chyba tak. To beczka,
Bo garnek.
garnek.
Poczekaj.
Albo jakaś brytwanka, co?
Ktoś był wcześniej.
Łopanie, ale kocioł.
Jest.
Ale ktoś to po coś zakopał to, chłopie.
Ale to ktoś, mówię już, ktoś tu był wcześniej.
Ale to już jest przetrzepane, wiesz? Chyba.
Tu jeszcze on miał ten chyba.
Ktoś był wcześniej.
No dobra, tyle z waszego depozytu.
No czekaj, to tu nie mów chodź jeszcze, chłopie, bo to...
<laughs>
Może garnków być więcej?
Jak na razie to powiem wam, że bardzo czysty teren. Bardzo mało sygnałów. Jak już są, to jakieś tam żelazne pierdoły. No śmieci na ogół. Tutaj mam jakiś sygnał, także zobaczymy, co to będzie. Dosyć mocny, no ale oczywiście przełamuje na żelazo. I jest to oczywiście kawałek blachy. Bardzo dużo tego tu jest. Z takich fajniejszych znajdek, z tego co się zorientowałem, to Janek trafił orzełka, zdaje się naszego polskiego. Ale nie wiem dokładnie, co to jeszcze za orzełek. Jak go spotkam, to oczywiście nagram i pokażę wam. I mam kolejny sygnał. Tym razem bijący trochę na kolor. Tutaj wychodzi bardzo dużo takich właśnie blaszek dziwnych, które strasznie przekłamują, ale ten się wydaje czysty. Jakiś kolor na pewno. Ale co to będzie? Dobra, mam. Coś takiego dziwnego. Chyba łuska jakaś. Tak wygląda. Do jakiegoś KBKS-u. Czy coś ten deseń. No nic, no ale jest kolor. Ładnie dzwoniło, a niestety. I zobaczcie, dosłownie 20-30 cm dalej. Kolejna, zdaje się, taka łuska. To jest druga. O ile to jest łuska, ale tak mi się wydaje. Przed chwilą była trzecia, a teraz mam kolejny sygnał. I tym razem już jest trochę większa. Mauserowska. Zbita oczywiście. No, czyli u mnie póki co łuskowo, a wszystko tutaj na takim tutaj obszarze. No ja kopałem łuski, a u Agi trafiło się coś takiego. Nie wiem, co to jest. Jeszcze jakiś koreczek? Nie wiem. No ciężko mi powiedzieć. Tu jest jakiś drucik. No jak rozszyfruję, to oczywiście tutaj wam gdzieś kleję opis. A jeżeli nie, no to wiadomo, proszę o pomoc w identyfikacji. No ale coś takiego się trafiło. Kolejny kolor. No i u Agi tutaj dupka od shotguna. Czubek. Tak zwany kolcok. Trzymaj. I nic więcej, jakieś pierdółki. O, zaraz wezmę. A u mnie wyszło chyba z 5 tych łuseczek w tym jednym miejscu. O, plus jedna od Mausera. No, dobra, lecimy dalej. U mnie kolejny sygnał. Niezbyt stabilny, ale bardziej wchodzi na kolor.
I mam coś, słuchajcie. Jest guzik, ale to jest gaciak. No ale pierwsza jakaś taka w miarę przyzwoita znajdka u mnie. Taki guziczek, 4 dziureczki, ale guzior. Dobra, lecimy dalej. Aga mnie woła, chyba znalazła coś fajnego. Ach, kurde, jakie krzaki. Ale zaraz zobaczymy. A już ten teren spisałem na straty. No nic, zobaczymy. Chyba orła. O ja pierdzielę.
Co?
Ale pozamiatała. Pruski orzeł. Wpinka chyba jakaś. Tak, od czapki prawdopodobnie.
I mnie też nie nagrywać.
Ale ja muszę cię nagrać z tym czymś.
Spadaj.
Ale to kurna ty.
<laughs> Ale trafienie.
No.
Ależ pięknie pozamiatałaś.
Fenomen to jest, no.
Kurde.
Podobno simplexem się nie da.
Mega.
To nie znajduję.
Ale trafienie.
Oddawaj, ja go tu położę.
Już zaraz. A zdążyłem powiedzieć, że nic nie wpada. I ło, tam jest sprawczyni tego zamieszania. Kurde, jak na razie chyba fant dnia. Omega, nie? A ja zamieniłem Simplexa na Legenda, zobaczcie. Ech tam. <laughs> Oddałem, a teraz będę cierpiał. Przed chwilą powiedziałem, że nie jest zbyt ciekawa. Jak się okazuje, całkiem ciekawie zaczyna sypać. Chłopaki jakieś tam fajne znajdki też już znaleźli, ale troszeczkę są w innej lokalizacji. Właśnie do nich się przemieszczamy pomału. Nie jest to co prawda druga wojna światowa, ale jest ciekawie. I słuchajcie, mam kolejny guzik teraz. Tym razem troszeczkę chyba ładniejszy. Ale z tego co widzę, to jest płaski. Bez tam żadnych zdobień. I zobaczcie, tak on się prezentuje. Przez chwilę myślałem, że jest to guzik arsenowy, ale z tego co teraz mi się wydaje, to jest podobny okres jak Agi orzeł pruski, o ile się oczywiście nie mylę. Czyli końcówka XVIII wieku, początek XIX. I kolorowy sygnał taki 37, bardzo stabilny. No zobaczymy. I słuchajcie, mam łuskę, ale to jest chyba myśliwska. No dosyć mocny sygnał. No ale niestety kolejna łuska. No dobra, zabieramy. Pomału będziemy się kierować już w stronę parkingu. No jednak, wiecie, warunki no nie są rewelacyjne do chodzenia po lesie. Ciężko jednak w tych chaszczach się przedzierać, ale coś tam powpadało. U jednych trochę więcej, u drugich trochę mniej. Jakieś tam podsumowanko wam zrobię, pokażę co wpadło jeszcze poza tym. Szału nie ma, ale nie można powiedzieć, że nic nie wpadło. Już się ekipa schodzi, także zaraz będziemy oglądać.
<laughs> A ty się pochwal, co masz. <laughs> A to jest dzisiejszy mój robek. W sumie nie, ta dupka to jest Agi. Także u mnie kupa łusek, ten guziolek, trochę złomków i nic poza tym. Rzeczy, które znalazła Aga, czyli ten fant dnia, to coś i to. I zobaczymy, co jeszcze reszta wyciągnęła. Kłódeczka, LWP, śruba i grot <laughs> drwala.
I grot.
Tutaj trochę złomów. Pokaż mnie to.
Nie, ty, on w takim stanie, że nie ma co patrzeć. Tylko ciekawi mnie, co to jest, kurna, chłopaki.
No nieważne, pokazuj. Już.
Bo zobaczcie.
Ty, no nie wiem.
Ale ciekawe, i gwint jakby był, zobacz.
No widzę.
Ale to jakiś, nie wiem, do jakiegoś może czarnoprochowca czy coś. Nie, tam taki fenole, który się nie opłaca pokazywać nawet w takim stanie, że...
Ty, jak nic nie ma, to i fenola trzeba pokazać. A u Jacka kłódka,
Co to Adaś będzie?
Nie mam pojęcia.
PRL, guziol.
Ale taki gwint taki toporny, nie?
O, spadło.
Jakby może... Myślę, że to czarnoprochowcy coś, jakaś zatyczka, kurwa, nie, tak, taki podobny miał też te kulki, nie?
Tylko to ciekawe, co to jest.
No to jest ciekawe.
Nie wiem, czy 10 seniori to jest? No tak.
Nie wiem. Pokaż mnie swoje znajdę.
Już ci pokazuję, poczekaj.
Jano wykopki. TikTok.
Łuski też ci pokazuję.
Nie, takie co tu masz, co fajniejsze. O, no. Kurde, orzełek.
5 grosiaków.
To trzeba by było sprawdzić, co to jest za orzeł, nie? Od czego to jest ogólnie.
A, to jakieś blaszki, łuski.
O, to ja też tam łusek nawyciągałem. Czyli bez...
Ale on taki kurna, czy co, srebrny jest, czy co?
No jakby, tak jakby, nie?
Nie, chyba chociaż cholera wie, trzeba by było sprawdzić. No
Ciężki, nie?
Ale w koronie jest, nie?
ciężki, no. Tak, w koronie, no. Mega. To teraz chodź zobacz.
Czyli?
Ja cię pierdolę.
Ale no Audi dużo trzy, nie?
Gratulacje.
To wiesz, 2 litry diesel, chłopie, toż to kumpel ode mnie wziął.
Matko cygańska.
Znalazłem.
Co?
To ja też znalazłem.
Takim na drodze.
To ja od KBKS-u chyba.
Nie.
Nie wiem.
Nie, to jest od bocznego zapłonu.
To pokaż mi to.
I klamerkę jeszcze jedną walnąłem. To widział. I wśród nich i ta jedna łuska była.
To żelazna?
No to ja też takie znajdowałem.
To jest żelazna. Nie.
A to gdzieś tamten, bliżej leśniczówki?
Nie, tu w rowie.
O, klamerka pruska.
I kuźwa w jednym miejscu. Kuźwa.
O, fajna. No.
O, jakaś zieloniutka.
Elegancka, no. Ale to ja też takich
O matko.
Ale to jeszcze mam w tym jeszcze.
natrzepałem.
I jeszcze jakby ta...
A to są z bocznym zapłonem?
Tak, to jest boczny zapłon.
A to ja nie sprawdzałem aż tak, ty.
Bo jak zobaczysz tutaj,
No to ja kilka też trafiłem, wiesz?
zobaczysz, to tutaj ma, zobacz, z boku.
A może być.
Zobacz, widzisz, tu ma, o, tu ma z boku.
No, dobra.
I ma jeszcze, pewnie ma ten, jakieś bicie ma.
Bicie może mieć, nie? No. Ale klamereczka to fajna.
A ten gładka końcówka?
No to pruska fajna, dobra, elegancka.
Tak, tak.
Takie szybkie zakończenie robimy. Jak widzieliście, nie wpadło tego bardzo dużo, ale jakieś tam znajdeczki wskoczyły, dzionek zaliczony, całkiem fajnie. Aga zadowolona, fan dnia. W sumie Janek też fajnego orzełka trafił, także bardzo fajny wypad. I cóż, jeżeli się podobało, oczywiście możecie coś zostawić. I mam nadzieję, widzimy się niebawem, także trzymajcie się i do następnego.